Jest wiele technologii, które w nowych samochodach otaczają nas każdego dnia. Zawieszenie umożliwiające zmianę charakterystyki pracy, aktywna aerodynamika, nawigacja, tempomat utrzymujący odległość od samochodu, za którym jedziemy, czy dotykowe ekrany i cyfrowe wskaźniki, których w nowych samochodach jest masa. Narzekałem na to w odcinku o koszmarnych trendach w motoryzacji. Dziś zobaczymy, jak dawno rozwiązania te zostały po raz pierwszy wykorzystane. Wiecie, jak długą mają historię? Sami zobaczcie. <clears throat> Przypomnę się tylko, zasubskrybujcie kanał Jazdy Próbne, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. W ciągu tygodnia wrzucamy 4 filmy, zatem szkoda byłoby je przeoczyć. Dodatkowo mała autopromocja. Zobaczcie sobie odcinek Carflix z przeglądem najgorszych trendów w motoryzacji oraz nostalgicznie najpiękniejsze Mercedesy projektu zmarłego już stylisty Bruno Sacco, człowieka, który ukształtował Mercedesa. Przechodzimy do odcinka. Aktywne zawieszenie. Wiecie, że wiele współczesnych technologii, do których jesteśmy już przyzwyczajeni w nowych samochodach, miało swój początek w Formule 1? Ta zawsze była istnym poligonem doświadczalnym dla śmiałych rozwiązań, zupełnie jak NASA. Dlatego też pierwsze wykorzystanie aktywnego układu tłumienia datuje się na 1981 rok, kiedy to kilku sprytnych facetów zaczęło opracowywać pierwszy aktywny system zawieszenia dostosowujący się do obciążeń i zmieniających się warunków jazdy. Nowatorskie podejście oznaczało zastąpienie pasywnych amortyzatorów i sprężyn dwukierunkowymi siłownikami hydraulicznymi w każdym kole. Gdy koło napotykało na nierówność, przyspieszenie koła i obciążenie pionowe mierzone było przez czujniki obciążenia, położenia i akcelerometry, a dane te były przesyłane do komputera obliczającego prędkość przemieszczania się koła, aby przeciwdziałać nierówności. Pomyślnie przetestowano to rozwiązanie podczas wyścigu w 1983 roku. Teoretycznie układ mógł znacznie zwiększyć prędkość pokonywania zakrętów, ale w praktyce zmniejszał kąt uślizgu opon do tego stopnia, że uniemożliwiał ich rozgrzewanie w trakcie rywalizacji. Producentem, który podszedł do kwestii hydraulicznie sterowanego układu zawieszenia pod koniec lat 80. był Nissan. Powstały półaktywny system był na tyle zaawansowany, że mógł regulować tłumienie przy bocznym wietrze i dostosowywać się do dużych prędkości, lekko usztywniając zawieszenie. Po raz pierwszy aktywne zawieszenie pojawiło się w 1987 roku w Mitsubishi Galant, także w 1989 roku w formie Hydrative w Citroenie oraz w 1990 roku w Infiniti Q45. Aktywna aerodynamika. Historia rozwoju aerodynamiki jest bardzo długa i ciekawa, natomiast równie interesujący jest temat ruchomych elementów poprawiających współczynnik aerodynamiczny lub wykorzystujący ruch powietrza w inny sposób. Chyba pierwsza wzmianka o jakimkolwiek ruchomym elemencie mającym w tym wypadku hamować auto rozpędzone do ogromnej prędkości dotyczy wyścigowego Mercedesa-Benz 300 SL Prototipo z 1952 roku, który był wyposażony w ręcznie obsługiwany hamulec aerodynamiczny zamontowany na dachu, który można było ustawić w pozycji pionowej lub poziomej.
Również podobne rozwiązania zastosowano w Mercedesie-Benz 300, w którym za kabiną wysuwany był duży hamulec aerodynamiczny w postaci hydraulicznie podnoszonej tylnej osłony, która zwiększała powierzchnię czołową o 24%. Ważnym momentem było też zbudowanie ruchomego tylnego skrzydła przez Jima Halla w modelu Chaparral 2C. Uruchamiało się je poprzez naciśnięcie dodatkowego pedału lewą nogą. Na prostych odcinkach zintegrowane skrzydło zapewniało niski opór, a podnosiło się podczas hamowania na zakrętach, by zwiększyć docisk. Natomiast pierwszym samochodem produkcyjnym wykorzystującym aktywny tylny spoiler był Volkswagen Corrado z 1988 roku. Przy prędkości 120 km na godzinę tylny spoiler wysuwany był na zewnątrz, co zwiększało docisk tylnej osi nawet o 64%. Adaptacyjny tempomat. Wydawać by się mogło, że to technologia tak skomplikowana, że nie mogła znaleźć się wiele lat temu w samochodzie. Okazuje się jednak, że pierwsze wzmianki o próbach zastosowania tego rozwiązania pochodzą z 1991 roku. Otóż Mitsubishi eksperymentowało wtedy z LiDARem, instalując prymitywny system ostrzegawczy w swoim Debonair. 4 lata później Mitsubishi został pierwszym producentem, który zaoferował adaptacyjny tempomat w modelu Diamant z 1995 roku o nazwie Preview Distance Control. Układ ten składał się z LiDARa w przednim zderzaku oraz miniaturowej kamery zamontowanej w lusterku wstecznym. Był w stanie wyczuć, kiedy odległość do pojazdu się zmniejszała i automatycznie zwalniał pedał gazu lub zmieniał bieg na niższy. Ze względu na pewne ograniczenia tego rozwiązania, Mitsubishi zdecydowało się sprzedawać je w samochodach tylko na rynku japońskim. Następnie aktywny tempomat wprowadziła Toyota w japońskiej wersji Lexusa LS z 1997 roku. Jeśli oglądaliście odcinek Carflix o najlepszych Mercedesach autorstwa Bruno Sacco, to z pewnością kojarzycie, że Mercedes-Benz S-Klasa W220 w 1999 roku otrzymał rozbudowany aktywny tempomat. Nawigacja. Historia nawigacji ma mnóstwo lat, a ponieważ wczesne wersje dróg były często słabo oznakowane i ledwo oświetlone, kierowcy poszukiwali różnych wygodnych rozwiązań. Można powiedzieć, że wczesnym i siermiężnym, wręcz wiktoriańskim prekursorem systemów nawigacji był Jones Life Map oraz Baldwin Auto Guide. Wykorzystywały prostą technologię obrotową do przekazywania kierowcy wskazówek. Dobrym przykładem jest tu też urządzenie Iter Auto, które prezentowało wskazania na ruchomej rolce papieru. W latach 80. pojawiło się urządzenie o nazwie Honda Electro Gyrocar, czyli unowocześnione auto wykorzystujące żyroskop do wskazówek. Aby działać, musiał być podłączony na stałe do skrzyni biegów samochodu. Warto wyróżnić tutaj także pierwszy komercyjnie dostępny system nawigacji wprowadzony przez Stevena Lobezzo i nazwany Homer. Był to zmodyfikowany komputer IBM zintegrowany ze schowkiem na rękawiczki, duży dysk na dane map oraz płaski ekran w zestawie. Wykorzystywał nawigację zliczeniową, czyli technikę, dzięki której można zorientować się, jaka jest nasza pozycja, mierząc odległość i kierunek podróży.
Takie rozwiązanie znalazło się na przykład w Toyocie Crown Royal Saloon G. Pierwsza nawigacja GPS została zaprezentowana przez Alpine. Kamera cofania. Pierwszą kamerę cofania zainstalowano w samochodzie w 1956 roku. Był to futurystyczny Buick Centurion. Na desce rozdzielczej znalazł się ekran kineskopowy wyświetlający przestrzeń za pojazdem. Obraz przekazywany był za pomocą kamery telewizyjnej zamontowanej z tyłu samochodu. 16 lat później Volvo zaprezentowało eksperymentalny pojazd WESG, będący swoistym jeżdżącym laboratorium, czyli zupełnie jak również wspomniany w kontekście Carflix o Bruno Sacco Mercedes-Benz C111. Jeśli nie widzieliście tego odcinka, to serdecznie Was zachęcam do obejrzenia. Wspomniane Volvo WESG posiadało kamerę zamontowaną nad tylnym zderzakiem, dostarczaną przez Mitsubishi Electric, która zwracała czarno-biały obraz, który wyświetlany był na małym ekranie umieszczonym na górze konsoli środkowej. Następnie takie rozwiązanie pojawiło się w Toyocie Soarer, czyli Maxi Coupe z 1991 roku. Auto dysponowało deską rozdzielczą Multivision, czyli takim przodkiem Hyperscreen z elektryków Mercedesa. Asystent głosowy. Wczesne badania i rozwój technologii rozpoznawania mowy datuje się na połowę lat 90. XX wieku. System umożliwiał ograniczone polecenia głosowe dla 50-60 podstawowych funkcji. Miał jednak niską dokładność. Poza tym użytkownik musiał zapamiętać wszystkie różne polecenia lub słuchać wskazówek głosowych, aby wiedzieć, którego użyć. Przykładowy dialog wywołujący nawigację mógł brzmieć następująco.
Proszę wypowiedzieć polecenie.
Rozpocznij nawigację.
Rozpocznij nawigację. Które miasto?
Warszawa.
Warszawa. Która ulica?
Aleje Jerozolimskie.
Aleje Jerozolimskie. Który budynek?
10.
10. Pokaż mapę. Czy rozpocznij nawigację?
Rozpocznij nawigację.
Rozpoczynam nawigację.
Finalnie w 2004 roku to Honda, podejmując współpracę z IBM, doprowadziła do powstania pierwszego sprawnie działającego asystenta głosowego. Dotykowe ekrany. Domyślacie się zapewne, że ekrany dotykowe też nie są nowością. Pierwszym samochodem produkcyjnym wyposażonym w taki wyświetlacz był Buick Riviera z 1986 roku. Był to wyświetlacz CRT, także jak na dzisiejsze standardy była to technologia podstawowa z ograniczoną funkcjonalnością. Umożliwiał kierowcom sterowanie takimi funkcjami jak klimatyzacja i radio. Cyfrowe wskaźniki. Pierwszym samochodem, który otrzymał funkcjonalną cyfrową deskę rozdzielczą seryjnie, był Aston Martin Lagonda z 1976 roku. Osobne ekrany prezentowały ważne informacje o aktualnym biegu, poziomie paliwa, poziomie oleju oraz prędkości. Następnie ślad znaleźć można w Cadillacu Seville z 1978 roku. Warto wspomnieć też o Oplu Monza z 1982 roku, który w odmianie GSE posiadał odlotowy cyfrowy ekran. W 1985 roku posiadał go nawet Fiat Uno Turbo. Dzięki digitalizacji producent mógł zaprezentować znacznie więcej danych niż tylko prędkościomierz, licznik przebiegu czy obrotomierz. W przypadku Turbo kierowcy mieli dostęp do danych o ciśnieniu doładowania, turbosprężarki, ciśnieniu oleju oraz jego temperaturze. Oczywiście cyfrowych desek rozdzielczych było znacznie więcej. Sami zobaczcie.
Asystent parkowania. Tak zwany Park Assist to system wykorzystujący kamery, czujniki oraz inne rozwiązania technologiczne do precyzyjnego parkowania samochodu. Pomysł na tego rodzaju system pojawił się już w 1934 roku, z tym, że nie był to jeszcze zaawansowany asystent, który znaleźć możemy w dzisiejszych samochodach. Chodziło o rozwiązanie problemu parkowania, zatem był to system wspomagający parkowanie. Polegał na piątym kole zastosowanym przez wynalazcę Brooksa Walkera. Zademonstrował swoje dzieło na czterodrzwiowym Packardzie. Dodatkowe koło zamocowane w miejscu koła zapasowego opuszcza się i podnosi tylne koła, umożliwiając tyłowi obracanie się w lewo lub w prawo, dzięki czemu można łatwiej zaparkować równolegle lub manewrować w ciasnych przestrzeniach. Później podobne rozwiązanie zademonstrowano w Cadillacu z 1951 roku. Montaż dodatkowego koła miał kosztować $175, czyli na teraz około $1600. Kolejną próbę parkowania podjął Volkswagen w 1992 roku w modelu Futura, który dysponował czterema kołami skrętnymi. Wszystkie koła obracały się jednocześnie, dzięki czemu samochód mógł wjechać bokiem na miejsce parkingowe. Pierwszym globalnym producentem, który wprowadził funkcję wspomagania parkowania, była Toyota. Miało to miejsce w Priusie Hybrid w 2003 roku. Wyświetlacz head-up. Jednym z pierwszych producentów pracujących nad możliwością umieszczania na desce rozdzielczej wyświetlacza przeziernego było General Motors. W latach 50. prawdziwym pionierem projektowania samochodów i czołowym stylistą Ameryki XX wieku był Harley Earl. Posiadał cały zespół złożony tylko z kobiet. W trakcie trwających prac nad koncepcją Chevroleta Corvette w 1958 roku jedna z projektantek Ruth Glennie naszkicowała zestaw wskaźników z odbiciem w przedniej szybie. Był to prawdopodobnie jedynie zabieg artystyczny, ale po raz pierwszy pojawiła się koncepcja stworzenia wyświetlacza przeziernego. Na następny raz trzeba było zaczekać kilka lat, bo w 1965 roku grupa projektowa pracująca nad koncepcyjnym Mako Shark 2, który później skrystalizował się pod postacią Chevroleta Corvette C3, umieściła na szybie projekcję przypominającą head-up display. Według stylistów we wnętrzu nie miało być w ogóle fizycznych wskaźników, a wskazania prędkościomierza miały wyświetlać się tylko na szybie. Natomiast pierwszy raz zastosowano wyświetlacz head-up w XP 856 Aero Coupe, czyli futurystycznym super samochodzie będącym prototypem Chevroleta Corvette, Pontiaca Banshee lub Oldsmobile Toronado. Zdania są podzielone. Od tamtej pory to rozwiązanie pojawiało się jeszcze w różnych konceptach, jak na przykład prototypie Chevroleta Caprice Sedan z 1968 roku, czy futurystycznym Pontiacu Transport z 1986 roku. Jednak masowo zaczęły być instalowane w samochodach dopiero od 1988 roku w Oldsmobile Cutlass Supreme. Jego wyświetlacz prezentował prędkość oraz kierunkowskaz. Zaskoczeni? Mam nadzieję, że tak. Dzięki za Waszą dzisiejszą obecność i widzimy się jutro wieczorem w nowym teście Jazdy Próbne. Do zobaczenia.